Siema, witam was na Keydropie.
Jedną bitwę z tego robię.
Walimy bitwę. Za 8,42.
Jedna powiedz im.
Leci jedna bitwa, oni ci cały czas słyszą radio.
Ale za 1 na 1.
No i walimy. Co
Ja byłem jakimś streamerem, jak coś mówię. <laughs>
wbijajcie na kanał Radziu CS. Jest zajebisty.
Nie, nie nagrywam już.
To zaczniesz.
8 zł, dobra. Odda mi pa.
Lecimy z bitwą.
O kurwa, musi. Please, coś dla mnie dajcie.
Zaczynamy od Wizarda. No chuj. No kurwa.
Box. No to.
Jest już koniec.
Dobra.
Chyba że. No i zajebisty stan.
Dycha. 2 złote.
Mamy dychę. Z dychę spróbujemy zrobić 20 zł. Czy więcej Radziu? Czy patrzę zaraz.
Kurwa, ten digiel mi się podoba. Podoba mi się to.
Ja go wjechałem. Dobra, no to rób jak chcesz.
Tego se wezmę.
No to bierz go. I teraz balansu mamy.
I teraz powiedz im, że ofertę trzeba.
No ofertę trzeba. No to Radziu, oni cię kurwa słyszą. Ty nie musisz mi przekazywać, że mi mówił.
Ta muzyka, kurwa. Nie słychać jej chyba, co?
Nie, muzyki nie słychać, całe szczęście. Lecimy dalej.
Dobra. Ile mam jeszcze? Co jest?
Jeszcze 9 zł.
Ha. Ja tak... Czekaj, kurwa. Ja tego digla dostałem, czy nie?
Radziu.
Czekaj, no.
Jak dostałem na kolejnym kurwa koncie bana za to samo.
Co? <laughs>
Na tamtym koncie dostałem bana za kurwa jakieś dupy. Teraz jak za 300 dostanę bana się wkurwię.
Ale ja nie włączyłem specjalnie tego.
<laughs> No kurwa nie włączaj tego. Się potnę.
Nie stać mnie. Czekaj. Ale dobrze, że nie słychać tej muzyki, kurwa. Szczęście masz.
No, że tam pewnie leci jakiś gejowski coś.
Bana byś dostał. Nie. Cypis leci.
A dobra, no. <coughs> No to lepiej, że nie słychać. O, leci!
O, komentuj.
Od tej bitwy zależy wszystko praktycznie.
Widzowie, może widzowie wygramy, co? O, drogie bądź. O, ten digiel jest straszny. Dobra, skrzyneczka Beast.
No, to jest wow. I dobrze, bo też tyle.
O ja, co się dzieje?
What? What? What?
Ja pierdolę, 18.
Radziu, wypłacisz jakiegoś taniego skina dla widza? Jakiś taki tani, nawet ten famas żeby był.
Tak.
Ale weź.
Ej, wiesz, że to wszystko ze złotego kodu. Wiesz, że ja to wszystko ze złotego kodu robię?
No właśnie, bo KeyDrop poddaje. Weź tego famas chociaż albo coś, żeby był skin dla widza jakiś.
O, nigger. Do you want nigger, guys?
Do you want free Robux? O, dawaj, dawaj jakiegoś skina.
To dla widza jest.
Wypłacę. No dla widza, no.
Chcesz?
Ale weź na CZ-kę daj, bo kurwa, to jest brzydkie. CZ jest najładniejsza stąd.
Taka CZ to za 7 dni dopiero.
CZ dla widza. To chuj, to za 7 dni CZ dla widza będzie. Glock też będzie za 7 dni.
Dobra. Jeszcze coś dla siebie wezmę, czekaj.
No, bo ci powiem, kurwa, siadło ci ładnie.
AWP może jakaś.
<laughs> No, Radziu.
No w chuj. To jest taka... A w sumie?
Ona jest git, bo w grze ją miałem, powiem ci szczerze, że no, kacha takiej ceny nie znajdziesz.
Jak to nie?
A jednak, kurwa, znajdziesz.
Kurwa, ja nie znajdę.
Ty w ogóle taki stan tego wyleciał.
Chyba dziwne, nie?
Bardzo.
Oddaję za to, że wtedy zabierało.
Mhm.
Chyba.
Hej, pajo.
Kurwa, ze złotego kodu takie coś? No nie jest. No dobra, będzie cashback, no. Czekaj. Cały ten.
Daj, no.
8.13 jeszcze będzie do zagrania.
No i zajebiście.
Dużo.
Mhm.
Czekaj. Kołaszka. Chuj.
O, no i zajebiście. 9 zł. Bardzo fajna suma jeszcze do zagrania.
A widzowie będą mieli taką CZ-kę.
Mieliśmy... No, Radziu miał zrobić 20 zł, zrobił już nawet więcej.
I to wszystko ze skrzynki Gold Digger. W złoty o 50 dropłem zrobiłem bitwę na Ice Blasta na 4, wygrałem, potem znowu wygrałem. <laughs> Nienormalne to jest.
Kurwa, ja bym przejebał.
Pokaż tutaj, tutaj macie widzowie takie coś i to za tydzień na kanale Konda do wygrania.
Proxu. Kanał kurwa Proxu.
A. A to nie jest do wygrania. A to niestety nie jest do wygrania.
To nie dla psa, nie dla psa.
Przykro. <laughs> Jak ty o widzach mówisz.
Normalnie. Mają do wygrania, a nie do Glocka za 11 zł. To jeszcze mają do wygrania w taką CZ za złotówę.
Tutaj widzowie macie jeszcze konkursy co 15 minut. Sobie możecie dołączyć.
No, Radziu bawi i uczy.
Ale jak wygracie, to 50% dla mnie.
<laughs>
50% dla mnie za wygraną.
Pamiętajcie, że wpisać mój kod na Keydropie. Macie konta 320. Pamiętajcie, macie wpisywać.
Ej, patrz na to. Najlepsza wygrana Deagle Prince Team. Co jest? Przecież ja miałem coś innego.
No. No, ty ze współpracy miałeś przecież itemy pokazane. Coś się zjebało.
A tobie pokazuję tego kałacha. Tego, wiesz.
Mhm.
Kurwa. Tutaj ekwipunek mogę im pokazać?
No pokażę jak wpływ.
Macie tego kałacha, CZ, DBR, Digla, Glocka, Glocka, Uspa, MK3, czwarta, piąta, szósta, Gloczek, Petka, Kałach, Negev, AWP, USP, rewolwer, <laughs> AWP, P7, AWP,
Dawaj Radziu, bo zaraz 10 minut będzie odcinka.
Digiel, Kosa. Te słabsze skiny na Keydropa, nie? Na przykład ten. Co to jest w ogóle?
Nie wiem, że jutro wleci odcinek z Keydropa. Dobra.
9 zł mamy.
Radziu, wpłacasz jutro, nie?
Będziesz w szkole? Nie wiadomo.
Nie, nie idę do szkoły. Chory jestem.
To jutro nagrywamy. <laughs>
Mhm.
Lecimy. I pytanie brzmi, czy odda? Czy odda dla widza? Kurwa, jak ja z tego kosę zaraz robię, nie?
Czy zajebie?
Kurwa, to znowu jakiś cyce tam był, ja pierdolę. Czy da się, czy jest coś bez kurwa takich rzeczy?
No to jest moje szczęście. Nie.
O, masz kurwa.
O, nie, kurwa! <laughs> Wypierdalaj z takimi rzeczami.
Ale kurwa cyce na Keydropie wyskoczą.
I o kurwa, co jest?
O!
Ja pierdolę, jakie ty masz szczęście! Kurwa! Co jest? Ja pierdolę.
Tylko kod Proxu, to wszystko z kodu Proxu, widzowie.
Kod Konda 320 to jest teraz. Musicie Proxu. Musicie mieć. Konda 320.
Co się dzieje?
Ile ci zostało, jak wypłacisz tą MKA?
To jest.
Kurwa, 10 zł. Już ze bitwy wyszedł na profit, to jeszcze wypłacił dzisiaj z 30 zł. Pamiętajcie, wystarczy wpisać mój kod i otworzyć skrzynkę za...
Z kodu. Z kodu złotego.
No, z moim kodem, jak otworzysz skrzynkę złotą, to kurwa masz plus 10 do skilla.
Jeżeli chcecie, jeżeli widzowie chcecie takie skiny jak ten, to wystarczy kod.
Dobra.
Jaki tam kod?
Konda 320.
<laughs> I macie takiego skina, nie? Z 10 zł możecie nawet.
Miało być 420, ale na Keydropie nie może.
Serio. Patrzcie, widzowie.
Dobra, słuchaj.
Patrzcie. Jeżeli chcecie mieć taki ekwipunek jak ten typ, tylko kod Konda, nie?
No, tylko ty kurwa nie możemy przedłużać, bo zaraz 10 minut film. A maksymalnie 15 chciałbym, żeby miał.
Ale może być. Okej.
A co może być, tylko że nikt nie będzie tego oglądał.
To jeszcze pokaż, że odbieram. Pokaż, że odbieram.
No jeszcze odbiera. Może odbiera. I zajebać bitwę idzie. Znowu.
Czekaj, zrobimy szybką kalkulację, ile złotych zrobiłem. Kurwa.
Kalkulacje tylko na kanale Proxu.
Złota. 2 złota. 3. Ja chciałem zbierać na skrzynkę Predator. W dupie mam tą skrzynkę.
Kurwa, jaka skrzynka Predator.
To się nie liczy.
Wystarczy, że... O kurwa, 10 zł ten kałaszek.
Ej, kosmiczny. Dwie ty... O? 37 zł wypłacone. Patrz, ile to kosztuje.
O kurwa.
Yeah. Fajny keydrop, lubimy. Ej, teraz znowu dropnę coś, to ja nie wiem.
No. Od 10 zł do kosy.
Wtedy. A teka mi nie wysłała.
Kurwa. Wowka nawet takich profitów nie robi jak my.
Kurwa, kosmiczna pustka. To co, teraz maga robię.
Ma dwa magii.
Mage, kurwa. Nie, nie, nie. To za dużo to niezdrowo, pamiętaj.
Za dużo nie dwu.
O, taka. Titchy. Tetchy.
No i zajebiście. Jak kurwa wbijecie mi 100 subów w ciągu 2 dni, to kurwa pokażę dupę do kamerki.
Nie ma tego.
100% legit, no scam. Ja nie pokażę, ja pokażę. O i pamiętajcie, że z giveaway na Glocka. Za 11 zł wymagane to zostawić suba na kanale, dać komentarz i tego.
No tak.
Obserwacje na Instagramie. Link będziecie mieli w opisie.
O ja, jak mi siada, ty.
No i Radiowitra.
Ale mi siada.
No niestety najgorszy stan, a nie, field tested. Ale lecimy dalej i no
A.
tutaj się nadgania kolega.
Skrzynka zęby.
Aczkolwiek
Czy skrzynka zęby odda? Oddała chyba.
chyba wygrałeś.
Ło, ile?
Co?
Co jest?
Kurwa. A wy mówicie, że Wowka jest zajebisty.
A ile to kosztowało?
Wowka płakał, jak widział.
3 złote, jakiś mak. FN. <laughs> Widzowie, jak Wowka, to on robi takie odcinki, że patrzcie, o, mamy 10 zł, to co? Od 10 zł do kosy, widzowie. No to co, pewnie. No to co? Robimy, widzowie? I takie coś robi i o kurwa, nie siadło, serio?
Nie no i samu na 1% siadł, więc może ci też siądzie.
<laughs> Ja nie nazywam się.
Prawo. Ja bym dał.
Myślałem.
Kurwa.
Nie, nic nie będzie.
Nic by nie było.
To co, jeszcze coś bierzemy i gramy dalej, zadychę. Dalej.
No.
Ej, ten odcinek się duży, ale no sorry.
Kurwa, to jest osoba w czepku urodzona, nie? Czekaj, zobaczę, ile minut ma jeszcze film. 12, to nie jest źle.
<coughs> O kurwa, prawie powiedziałem słowo na ny. I z przyzwyczajenia. Ale zapomniałem, że nagrywam.
Można, ja mówiłem przed chwilą. Można na YouTubie mówić.
Powiedziałeś? Powiedziałeś nyka przed chwilą?
No. Wcześniej, no.
A, to nie Twitch. To tak.
Czekaj. Uważaj na jakieś te cycki, żeby nie wyskakiwały. Kurwa, <laughs> to piszę. <laughs> Dobra.
<laughs> Kurwa, Radziu.
Wiesz, co tam... <laughs> Widziałeś, co tam było? Armia gwałcicieli. <laughs>
Masz bana na wchodzenie na kurwa na YouTube'a podczas nagrywania. Masz kurwa bana.
Ja?
No.
Zaraz ci wejdę na TikToka w sekcji... Zaraz ci wejdę na TikToka w sekcję ten.
O kurwa.
Ulubione. <laughs> Zobaczysz wtedy, kurwa.
O kurwa, chyba dla ciebie.
No, no, no. To byś już nie miał kanału. Patrz na to.
<laughs>
Zrobiłem dzisiaj 6 bitw i patrz.
No to teraz już przegrasz raczej, Radziu.
Boli dalej!
Solidarność!
Jak wygram, to...
I kurwa!
Jak wygram, to dostaniesz... Czekaj. Jak wygram, to dostaniesz...
To kolejny, jak wygrasz tą bitwę, to kolejny skin dla widza. Jak wygrasz tą bitwę.
No.
No.
Dostaniesz 3 złote, jak to wygram.
To dla widza poleci.
Pasuje?
Dobra. Widzowie, walczy o 3 złote.
To dla widza będzie te 3.
Zobaczymy, czy wygracie. I teraz powinno być takie przejście jak u Wowki. Zobaczymy, czy wygracie i tam. I tu, okej. Kurwa, to nie jest ten dobry stan, to jest field tested. Lecimy dalej, lecimy dalej, jest
Takie coś. I skrzyneczka SWOT.
takie coś.
Tu nie powinienem przegrać raczej.
Już nie powinieneś przegrać, już chyba wygrasz. I wygrałeś, dokładnie. No to może coś ze złoty na przykład 50 coś.
12. To dla widzów będzie ten. 2 20.
Albo za 2 złote, daj coś za 2 złote na przykład dla widza.
Tego digla. Powiedz im.
O, no to Diggle, tak, słyszę.
Dobra, słyszą, kurwa.
Diggle dla widza. Fajny taki, zajebisty wręcz.
Jutro pewnie wpłacę 6 dych i przegram wszystko. <laughs>
No jak ci tak się oddało.
Ty gad.
Typie, ci tak oddało dzisiaj. Ja nie wiem, co się dzieje.
Mhm.
To może teraz zamiast mag daj jakąś inną. Znaczy nie mag, się mag, ale tą, co jest po czerwonej stronie, a nie po niebieskiej. Kurwa, Radziu, ten film będzie trwał 0,5 godziny, jak się skończy na tym. Kurwa, 15 minut i 12 sekund.
Zaraz wpłacam tysiaka. Jak mi tak siada, to ja zaraz wpłacam tysiaka. I robię 300.
No, żeby kurwa nie było.
Strona to czeka właśnie. O, Wizard, no. I ciekawe, zobaczymy, czy czerwone to kutasy, czy niebieskie to są kocury. Kocury, bambury. O, skrzynka Beast oddaje dzisiaj.
No.
Zobaczymy, czy Wizard to kutasy, czy drużyna czerwonych to kutasy, czy niebiescy są po prostu tacy dobrzy.
Mogłem dać. Jak wypadną dagersy, to pokazuję dupę.
Uuu.
Ajajaj.
Czekaj. No Wizard, kutasie jebany.
No to już koniec.
Kurwa, box. Box, stop. Ty kutasie, no tak kurwa już po.
O.
No ale dobrze, bo odcinek już za długo trwał.
Kurwa, po turnieju.
Nie potrzebuję.
21 zł.
Dobra, dziękuję wam.
Ale powiedz, że jeszcze dziada mają.
O, dziada. Jeszcze macie takiego dziada. Patrz, dajesz takiego dziada. Masz skrzynia za 54 grosze. I upgrade'ujesz go na taką AWP zajebistą. Daj sobie balans i obraca stronę. I kurwa ci siada. Oczywiście wszystko z kodem konta 320, więc pamiętajcie o wpisywaniu.
Dziękuję za odcinek.
Ja się z wami żegnam, no i siema.